Dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Już niedługo trzeba iść na pasterkę, żeby modlić się o lepsze jutro, zanim będzie za późno. Chociaż nie wierzę w Boga, bo Bóg mi nie pomagał, kiedy była we mnie trwoga, gdy sam sobie miałem wroga, kiedy w grobie była moja noga, lecz wyszedłem z tego bez pomocy Boga.
Bez pomocy Boga.
Stwórco, czemu taki kurwa jesteś? Czemu nic nie robiłeś, gdy modliłem się do ciebie? Czemu kiedy chciałem umrzeć, miałeś wyjebane? Pytam się ciebie, o wielki panie. Chodziłem do kościoła, próbowałem wino mszalne, w międzyczasie wylewałem z siebie gorzkie żale. Kiedy ja sprawdzałem, ile w sklepie kosztuje lina, każdym ołtarzu bym pomodlił się do twojego syna. Chuja to dało, szczerze mówiąc. Przejebane życie, jak mam inaczej to ująć? Chyba jestem drugim Hiobem, tak myślałem bardzo długo i nie pomogłeś mi, potężny stwórco, czemu? Ciągle pytam rozżalony, pod nogami zamiast ziemi mam już tylko kłody. Ale i tak dobrze, bo już po wszystkim, pod nogami powietrze i lina na szyi. Długo się zbierałem, by ci to wypomnieć, ale w końcu mogę przeprowadzić sąd nad Bogiem, bo chciałbym w ciebie wierzyć i to mówię szczerze, lecz najzwyczajniej w świecie już ci kurwa nie wierzę, bo wokół każdy mówi, że potężny i pomocny, lecz gdzie ty byłeś, gdy posyłałem me prośby? Nie prosiłem o pieniądze ani o dziewczynę, ja po prostu kurwa życie chciałem mieć szczęśliwe, to tak wiele? Jakoś mi się nie wydaje, więc czekam na twą odpowiedź. O panie.